Hej Kasimarko, wam wszystkim z tej strony mastercheater 19 i witam Was w kolejnym, znaczy w pierwszym odcinku Life is Strange. Jest ze mną Bison. Hi, jestem Bison. I jakby mm, zaczynamy. Jakby oczywiście, zaczynamy. Tak więc dziękuję za to przywitanie, cudowne. Tak, wiem. Tak, tak. Tak więc to jest seriazy Life is Strange, pierwsze i pierwsze, cudowne z bazonem naszym cudownym yes me jakby like girl jakby like girl yes

Może y, 30-minutowe myślę, że to jest optymalna liczba. I żeby było fajne powitanie, bo mi się to podoba. Tak, podoba Ci się to powitanie? Dobrze, rozumiem. Tak. <laughs> tak więc no. Hej, ta gra jest bardzo piękna, przepiękna. Nigdy. Tak jak pierwszy raz w nią grałem, tak nadal jest piękna. Dokładnie. Jakby go. W tą grę można grać wieki. Tak. Wiecznie można grać i nigdy się nie znudzić. Ciekawe jak będzie ten remaster wyglądać. Też jestem ciekaw. Um. No i nie żyje, no i...

Zobaczmy sobie. Mi się bardzo to zdjęcie podoba. Mi też. Jak wrzuć przepiękno. na insta, dziewczyna. Tak, wrzuć na insta, będzie 1000 lajków. Ej no, ale to jest bardzo fajny piórnik. Jasne, jest chodzi. super on. Tak. Eee, za chwilę zrobimy zdjęcie chyba. Tak, no. Tak. Kolejna na Insta. Jakby musi być dużo. Właśnie. Czy ty kiedyś przeczytałeś wszystko tutaj? Nie. Ja nawet <grym> tego. Ja, ja tego w ogóle nie czytałem. Ale jakoś mi się wydaje, że to dużo nie wnosi do gry. Nie, znaczy to. Nie do gry, że. Mm, do w ogóle. No. no, nie czytałem. Just odpowiadając. <grym> To jest bardzo fajne do przeczytania, ale to dużo nie wnosi. Tak, jak coś chcecie sobie tak. czytać, to wiecie. Tak. Eee, to nie jest wiecie, potrzebne do przeczytania. Spację tam nadusić. Pozdrawiam, Marcelo. <laughs> Pozdrawiamy. Dokładnie. Oho, Max ma gift. Talent.

To jest naprawdę bardzo dużo ludzi, a ja nie wiem, do kogo to mówisz. Ty się uspokój. <noise> Oczywiście, że ona wiedziała. Uh. Victoria. Calm down. Calm down, girl. No ja wszystko to zrobiłem. was done You can find out all about him in your textbook or even online. And Guys, don't forget the deadline to submit a photo in the Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco where you'll be fed by the art world. It's great exposure and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa. Oh, thank you for all to San Francisco. No, fajnie by było. Eee, uh, byłoby Nawet super, bardzo. No, a gdyby on tam nie był. No właśnie. Znaczy, znaczy no, my... to on jest bardzo. Um, jakby. Fajnym nauczycielem? Znaczy. Jest po prostu bardzo. Super. Znaczy. Jest po prostu um, jakby. Seksowny trochę. No. But, but, no ale odrzucam je. Tak. Bo no ty wiesz, co się stało. No, tak. no, no patrz, no, no no, patrzcie, jak ono się podlizuje, No bardziej się wypnij do Nie niego, no. Tak no wiesz, wszystko trzeba poklikać. Dokładnie, wszystko trzeba pomacać. Tak. Kate. Dekade Kate. of purge. Tego nie było. Hi, Kate. Oh. Hi, Matt. Siema. Eee... Chyba... I help I help... Chyba to, nie? Tak bardziej. You seem quiet today. Just thinking too much. O, zapytajmy się, czy so wypije z nami na przykład kawkę, herbatkę. Moje faw, a. a. Ach, te zadania domowe. Mm. Których nie odrabiasz. Że słucham? Co? Ja, ja, ja nic. <laughs> Kolejny się łusiał na mnie. <laughs> a ty wiesz wszystkie zdjęcia, które trzeba zrobić, żeby mieć archiwki? Wszystkie, wszystkie? Czy nie? Ja tego nigdy nie zrobiłem, ale kojarzę z pierwszego epizodu. E, tam wiewióreczkę trzeba. A nie, wiewiórka to nie w tym. Uh... Chyba w tym. W tym? No. no. Ale zobaczymy. No, zobaczymy. A ty się uspokój. No, jakby. nie mam czasu na takie rzeczy. Jakby kto by miał czas? Jakby. Jak, trzeba grać. Ale gdyby była opcja, żeby dać mu to zdjęcie, to ja bym od razu dawał. Hmm. Oddawał, oddawał, oddawał. Żeby, no, Żebyś dał. Żeby po prostu no, tak dał, dał u i trzeba. Hmm. Żeby zaczykaj im nosa. Dokładnie. Wiktorii, naszej, ukochanej, ukochanej. Tak, już, już? Dobra, no to cała nara. No, Telewizor chce pomacać, no. No, oczywiście, że tak. Bo ty masz talent, kobieto. Pozdrawiam mamy tatę rodziców. Pa! Marta! To była Marta, pozdrowiła. Tak. Tak więc pozdrawiamy mamy tatę rodziców Marty i Fabka i wszystkich. I naszych... wszystkich, które chciała pozdrowić, dalej, nie tak. powiedziała tak. Wszystkich kochanych ludków pozdrawiamy. Mua! Pozdrawiamy. O! I ta muzyczka będzie. Jakby muzyczka, nie? Go. Jakby ja zawsze mam ciarki. Yeah, too. give me more. Alyssa is always texting, but she doesn't hang out with a lot of Evan doesn't say much to me, but his photos are very cool. There's Taylor, always waiting for Victoria. I think that's Courtney. She's such a slave to Taylor and Victoria. These oh, no. Rachel. Rachel, we miss you, girl. Yes, we miss you with all our hearts. Ale taki fun fact, żeby dostać się do mojej szkoły, musiałem napisać mhm. analizę jakiejś gierki. Ja napisałem, co so, is Strange. Oczywiście, co to jest? Чё, я что ли? не не <просу>

No to do toalety chyba, ne? Enter. Ajajaj... Fajnie, że tu jest odbicie, bo w niektórych grach nie ma. No. I bez sensu to wygląda. No. Zoro draining class Am I going crazy? No You are crazy Just relax, stop torturing yourself You have a gift This is naprawdę bardzo beautiful zdjęcie, give no <sighs> when a door closes, a window opens, or something like that. Okay, girl, you don't get a photo op like this every day. Very Pink. Gorgeous. It's cool, Nathan. Don't stress. You're okay, bro. Just count to three. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss. So, what do you want? I hope you checked the perimeter, as my step-ass would say. Now, let's talk business. I got nothing for you. Wrong. You got hella cash. That's my family, not me. Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now. Leave them out of this bitch. I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where did you get that? What are you doing? Come on, put that thing down. Don't ever tell me what to do? I'm so sick of people trying to control me. You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! No. No. Oh, yeah, yeah. Whoa! What the fuck? How? <laughs> can that be? <laughs> in the bathroom. He shot that poor girl. I held up my hand, and then I was back here. These pieces of time us. I already heard this lecture. From light to shadow. From color. To... Now Kate is being hassled again. And if Victoria's phone rings, this is real Oh now, Can you give me an example of a human condition in black and white? Okay, if I'm crazy, I might as well go on can I actually reverse time? Well, Victoria, why Arbus? <laughs> because of her images of hopelessness <laughs> Sofanko, Sofanko, Sofanko! Cofanko, cofanko. I aparat ich będzie działał. Żeby tak wszystko w realu działało. Nie. No, zrób sobie selfie. Wiem, że chcesz.

Ale że ona zapamiętała to wszystko, ja bym zapomniał. Ja bym zapomniał też. I ja bym pięć razy musiał cofnąć czas. Nie, co nie. Czyż <gadanie> mogę iść? Proszę, proszę, proszę. No, jeszcze z nim będziemy musieli pogadać. No i jeszcze lepiej, żebyśmy do Kate zagadali. No. Exposure and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa get it together, Taylor. Don't hide. I'm still waiting for your entry, too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Max, you are not crazy, you are not dreaming. It's time to be a hero. Nice answer, Max. Are you okay? You look pale, Kate. Uh, did we talk at all today? This is the first time. What's wrong? I'm sorry, I'm just dripping. Too much stress. I know the feeling. I wish we didn't. I do have to go, but we can talk later if you want. I'll see how I feel. Thanks, Max. This is just a on Dobra, Wiktoria, cicho bądź. Hmm. Nie unikam cię, Jefferson. Ja nigdy. Oczywiście. Cofniemy, żeby mu też odsadzić nosek? Tak Dobra Halo? Ej, nie mogę się ruszyć Aha A jemu nie możesz tamten? No, czekaj A co w tym czasie? No właśnie nie mogę Mogę tylko to

Na razie. Ale Na razie. też, jak wczoraj graliśmy w mogę też miałem taki problem, że klawiatura mi przestała działać. O, ja też miałem tak z tym, z Razerem, jak Maciek, że się odłączył, jakby, nie? No. Od kompa, a był podłączony, no ale oni to chyba naprawili w update'ie od razu. Bo mi się tak nie stało, już więcej. O, ale nie powiem, że byłem zestresowany, nie? No nie, dziwię się też, bym był.

Zrobimy to za pierwszym razem? Nie, oczywiście, że nie. Kuźwa. Ja to chyba pięć razy powtarzałem, jak pierwszy raz grałem, nie. Byłem tak zestresowany. No, ja też to teraz to byłem. Ale za drugim razem nam się udało. Jest dobrze. Uratowaliśmy, Chloe. Jest idealnie. Kuziwa zdjęcie. Oj. Nie, oczywiście, że nie. Tee, przepraszam. Nie można przeklinać. Nie, nie słyszę, oczywiście. Pika mi w uszach, nie słyszę. Dziś dostaw mnie. Situation is under control. There's no emergency here. Leave Miss Caulfield alone and please turn off that alarm since that's your job. Muszę do yeah? No, no. ale. Okay. Nie. Teraz pytanie: czy Co mówimy? robimy, prawda? Czy kłamiemy? Jeżeli będziemy ukrywać, będzie miał problem. Ale jeżeli powiemy, to będzie miał jeszcze większy problem. No. Ale ten. Eee... Hmm. Ja... może... nie, nie mówmy. No, no chyba będzie lepiej jak nie powiem. Ale... No ja zawsze mówiłem na niego, ale... No teraz lepiej nie, wiesz? Znaczy bo później wszystko trzeba udowadniać i tam stronie panie... Hmm, będą jeszcze większe problemy. Ajajaj. Hmm.

Oczywiście. Był ze mną Bison. Hi, byłem i byłem z wami ja Master Chita 19. Tak, pamiętajcie, żeby lajkować subskrybować. Pamiętajcie, że zdrowie psychiczne też jest ważne, tak samo jak fizyczne. Picie, wodę, bla bla. Tak więc do następnego. Bye. Proszę Pa.